Ci piłkarze odejdą po sezonie za darmo. Cześć, widzimy się na kanale 365 dni o piłce. Dzisiaj lista 11 zawodników, którym kończy się umowa wraz z zakończeniem bieżącego sezonu, a więc piłkarze, którzy już w czerwcu będą do wyjęcia całkowicie za darmo. Są tam gwiazdy Ekstraklasy, także naprawdę lista, można powiedzieć, ekskluzywna. Zapraszam Was na materiał. Żeby sobie to wszystko gdzieś dobrze poukładać, żeby to tak wyglądało fajnie, plastycznie ustawiłem sobie tych zawodników w kolejności na boisku, czyli przed Wami 11 zawodników, zaczynając od bramkarza, przez obrońców, pomocników do napastników. No i jakby też płynnie przechodząc do tematu, zacznijmy od zawodnika numer 1, to jest golkiper Górnika Zabrze, a więc Daniel Bielica. Jeden z, powiedziałbym, wyróżniających się zawodników na pozycji bramkarza w naszej lidze, golkiper, który w tym sezonie rozegrał 24 mecze, 27 puszczonych bramek, 8 zachowanych czystych kont. Natomiast możemy śmiało powiedzieć, że właśnie podopieczny trenera Jana Urbana jest jednym z wyróżniających się bramkarzy w Ekstraklasie. No z pewnością obok Alomerowicza czy Kochalskiego ze Stali Mielec, który naprawdę notuje fajny czas. Natomiast jeżeli chodzi o przyszłość Bielicy, to jestem przekonany, że w Górniku Zabrze zostaje na dłużej, bo jeszcze wiele lat grania przed nim. Natomiast no, obecna umowa, która teraz obowiązuje, zakłada grę do czerwca 2024 roku. Patrzymy dalej teraz w kierunku zawodników z linii obrony, przede wszystkim Miłosz Trojak, a więc zawodnik, którego typował jeszcze jakiś czas temu Michał Probierz do reprezentacji Polski, natomiast no, faktem jest, że 29-latek rzeczywiście prezentuje formę ciekawą, formę dobrą, natomiast no, szczerze wątpię, czy reprezentacyjną. Jeżeli jednak chodzi o zawodnika Korony Kielce, to rozegrał w tym sezonie 24 mecze, dwie bramki na koncie, no i też ciężko się nie zgodzić z tym, że jest jednym z filarów ekipy trenera Kuzery, natomiast tak jak powiedziałem wcześniej, do formy reprezentacyjnej jeszcze wiele mu brakuje, natomiast nie możemy przejść obojętnie obok tego, że jest to piłkarz dobry, jakościowy, jeden z wyróżniających się obrońców w Ekstraklasie. Patrzymy dalej, natomiast zostajemy cały czas w Górniku Zabrze, bo spoglądamy w kierunku Rafała Janickiego, a więc można powiedzieć śmiało, że obecnie jednego z najciekawszych środkowych obrońców w Ekstraklasie, oczywiście uwzględniając tylko tę ostatnią formę, bo po pierwsze naprawdę Górnik może się podobać, no i też duża rola w tej takiej, powiedziałbym, stabilności z tyłu, szczelności w tych poczynaniach obronnych właśnie u Janickiego. Jeżeli chodzi o byłego stopera Wisły Kraków czy Lecha Poznań, to rozegrał w tym sezonie 24 mecze, dwie bramki na koncie, natomiast ta jego umowa obowiązuje tylko do czerwca. No i teraz pytanie, czy zostanie w Górniku Zabrze na dłużej, czy będzie chciał ponownie zmienić klub, no bo już wiele tych klubów ma w swoim CV, zresztą naprawdę ma piękną karierę, jeżeli chodzi o polską ligę, czy chce zostać w Zabrzu na dłużej, w Górniku, w którym przecież ma stabilną pozycję, jest jednym z liderów, no i bezwzględnie jedną z kluczowych postaci, powiedziałbym nawet taką częścią kręgosłupa tej drużyny trenera Urbana. Patrzymy dalej w kierunku obrońców, tym razem lider, tym razem powiedziałbym weteran ekstraklasowych boisk, który ma ze sobą też piękną kartę reprezentacyjną, natomiast ten jego ostatni czas nie jest po prostu najlepszy. Mówię tutaj o Arturze Jędrzejczyku, a więc zawodnik, który zresztą jak cała Legia ma za sobą gorszy moment, natomiast też umówmy się szczerze, Ten sezon naprawdę jest jednym z najsłabszych w jego karierze. Oczywiście też cieniem kładą się te wyniki Legii Warszawa, brak szczelności z tyłu, też ta obrona, która jest non-stop wymieniana przez Kosty Runjaicia, no i też tak trzeba powiedzieć szczerze, uczciwie, że ciężko wymienić jedną, powiedziałbym, taką podstawową formację obronną, bo non-stop niemiecki szkoleniowiec zamienia tych zawodników, natomiast Jędrzejczyk jest jednym z tych, no mimo wszystko głównych postaci z tyłu, natomiast no nie powiemy, że gra dobrze, gra stabilnie, tylko właściwie jak cała drużyna wojskowych, gra w kratkę, no właściwie od początku sezonu, a od wiosny. Poza tym, że obrona gra słabo, to też nie możemy pochwalić ofensywy, bo mam wrażenie, że wcześniej w rundzie pierwszej tego sezonu te wyniki Legii były maskowane przez naprawdę świetnie funkcjonującą ofensywę, a w tej chwili od dobrych kilku tygodni nie funkcjonuje zarówno przód, jak i tył. No i ostatnim zawodnikiem z tej linii obrony jest lewy wahadłowy, lewy obrońca, lewy pomocnik, zawodnik generalnie, który lubi piłkę ofensywną, natomiast jest też piłkarzem uniwersalnym, to jest Kamil Lukoszek, a więc jeden z tych piłkarzy, których odkrył trener Jan Urban, no i zresztą kolejny zawodnik na tej liście z Górnika Zabrze. I to też pewnie nie jest przypadek, bo gdybyśmy się pochylili nad tymi finansami Górnika, zresztą nagrałem o tym osobny materiał, to można sobie zadać pytanie, dlaczego tak wielu zawodników ma umowę tylko do końca sezonu, natomiast w przypadku Lukoszka, jak i zresztą wspomnianego wcześniej Janickiego, jestem przekonany, że zostaną oni w Zabrzu na dłużej, bo naprawdę wyglądają dobrze, chociaż jeżeli chodzi o samego Łukoszka, to grał on głównie w tej rundzie pierwszej, a jeżeli chodzi o rundę rewanżową, to jest ledwie 20 minut. Teraz patrzymy na zawodników drugiej linii, przede wszystkim Takuto Oshima, więc rozgrywający ósemka, szóstka Cracovii, natomiast piłkarz, który ostatnio otrzymuje tych szans od Jacka Zielińskiego po prostu mniej. I teraz pytanie, czy jest to jakby podyktowane tym, że właśnie jego umowa obowiązuje tylko do czerwca 2024 roku, bo takie mam wrażenie, takie też gdzieś dochodzą mnie słuchy, że to jest podyktowane tym, że Japończyk specjalnie nie chce przedłużać kontraktu z Cracovią, czy może chodzi o jego formę. Natomiast też ciężko się w tym temacie wypowiedzieć, bo jest po prostu zawodnikiem, który trochę ucierpiał na tym transferze Patryka Sokołowskiego i który nie otrzymuje tylu szans, ile dostawał w rundzie jesiennej. Inny piłkarz drugiej linii to jest konkretnie Marcin Cebula, natomiast zawodnik, który, umówmy się, no ma niesamowity regres formy. Obecnie oczywiście Cebula jest kontuzjowany, natomiast jak przypomnę sobie jego formę z lipca czy sierpnia, gdzie był wiodącą postacią medalików, no to wówczas zastanawiano się, czy nie powinien dostać powołania do reprezentacji Polski, natomiast od dobrych kilku tygodni gra po prostu gorzej. Teraz, jak powiedziałem, ma kontuzję, jeden też z wielu zawodników, który cierpi na uraz w ekipie Rakowa. Pamiętamy chociażby też tę kwestię Iwiego Lopeza, czy kilku innych piłkarzy kluczowych, którzy po prostu nie mogą grać, na których nie może liczyć trener Dawid Szwarga. Zobaczymy, jak to będzie z Cebulą i z jego przyszłością w Rakowie, no bo był to taki żołnierz Marka Oprzuna, no i też taki, powiedziałem, zaufany człowiek, na którego postawił Dawid Szwarga. Natomiast pytanie, jak właśnie będzie wyglądała przyszłość tego zawodnika, który ma umowę z Rakowem tylko do czerwca 2024 roku.
Kolejny piłkarz drugiej linii, piłkarz, który uzupełni nam ten blok trzech pomocników, to jest Grzegorz Tomasiewicz, a więc jeden z wyróżniających się zawodników Piasta Gliwice, który zresztą został nagrodzony przez kibiców Piasta najlepszym piłkarzem minionego sezonu. Piłkarz, który też fajnie się komponuje w ten pomysł trenera Vukovicia, jest zadaniowcem, jest piłkarzem, który ma tę intensywność naprawdę na najwyższym poziomie, wyróżnia się, jeżeli chodzi o takie statystyki fizyczne na tle ekstraklasy, może się podobać i jest naprawdę zdolnym zawodnikiem, który nie wiem, czy nie nadawałby się do lepszego klubu, tak się właśnie zastanawiam, czy nie spróbowałby swoich sił w mocniejszej ekipie, natomiast wiadomo, że byłby tam raczej piłkarzem, który nosiłby fortepian, a niekoniecznie na nim grał. Natomiast fakt są takie, że były zawodnik Stali Mielec ma umowę w Gliwicach tylko do czerwca 2024 roku. No i teraz linia ofensywna, to jest w ogóle taka formacja 1-4-3-3, taka trochę formacja eksperymentalna. Teraz natomiast spójrzmy na piłkarzy ofensywnych. To jest przede wszystkim Josue, a więc niewątpliwie jeden z największych gwiazdorów Ekstraklasy, natomiast piłkarz, który też notuje słabszy czas. No i z pewnością możemy powiedzieć, że te ostatnie tygodnie no są ewidentnie najgorsze w jego wykonaniu, kiedy jest w Warszawie. Natomiast też trzeba podkreślić, że mimo tego, że ma słabsze liczby, bo jak sobie popatrzymy na bilans Portugalczyka, zwłaszcza ten w Ekstraklasie, to jest tylko jedna asysta. Natomiast te liczby w lidze no gdzieś nie do końca oddają jego wkład w drużynę, bo te wskaźniki na przykład oczekiwanych asyst są bardzo wysokie, natomiast tutaj trzeba raczej winić jego kolegów, którzy po prostu mają problem z wykańczaniem tych podań. Natomiast fakty są takie i to powiedziałem zarówno przy Jędrzejczyku, powtórzę też przy Josue, że cała Legia ma problem, no i gdzieś słabsze wyniki tej drużyny kładą się cieniem też na indywidualności, a więc jeżeli Josue jest magikiem, jeżeli ma takie swoje właśnie, powiedziałem, kosmiczne podania na tle Ekstraklasy, no to wszystko gdzieś schodzi na boczny tor, bo Legia słabo punktuje, no i też trzeba właśnie pod tym kątem patrzeć na wszystkich zawodników. Problem z kontraktem, to znaczy z kończącym się kontraktem, ma również Erik Exposito. Nieznana jest przyszłość Josue, natomiast też nie wiemy, co będzie właśnie z hiszpańskim napastnikiem, który przecież otwiera klasyfikację strzelców, natomiast jak popatrzymy sobie na Exposito, to jest tutaj jakiś gigantyczny problem, bo te bramki, które on strzelił w Ekstraklasie, to są wszystko gole z rundy jesiennej, natomiast jeżeli chodzi o wiosnę, no to jest marazm. Oczywiście też trzeba pamiętać o tej całej dyskusji a propos nadwagi tego zawodnika, że ma on problem, że przybrał po świętach albo po prostu gdzieś w tym okresie między rundami, natomiast fakty są takie, że gra on zdecydowanie gorzej niż prezentował nam się w tej rundzie pierwszej. No i pytanie, czy Jacek Magiera znajdzie na to odpowiedni sposób. Natomiast jeżeli chodzi o kwestie gabinetowe i finanse, to raczej tutaj ani Magiera, ani dyrektor Śląska nic nie wymyśli, bo tak jak pisały media dużo, dużo wcześniej, ta oferta dla Exposito jest po prostu no, niemożliwa do zrealizowania, jeżeli chodzi o jego oczekiwania finansowe, a więc najpewniej Hiszpan po prostu we Wrocławiu nie zostanie, trafi do mocniejszego klubu. No i na samym końcu trzeci z tych napastników, czy właściwie drugi, no bo ciężko klasyfikować jako napastnika Josue, to jest Tomas Pekhart, a więc trzeci też zawodnik Legii Warszawa, natomiast piłkarz, który naprawdę jest zawodnikiem, no, który już chyba zbudował sobie w Legii pomnik, jeżeli chodzi o taką najnowszą historię, natomiast no, ten jego początek w tej drugiego epizodu w Legii był bardzo udany. Oczywiście teraz też gorszy czas, mimo tego, że ma na koncie 11 trafień, to jest raczej takim piłkarzem, który nie zdobywa tych bramek, powiedziałbym, regularnie, tylko ma takie serie. Pamiętam świetny mecz chociażby z ŁKS-em, później spotkania, w których strzelał 2-3 bramki, natomiast brak tej regularności, brak takiej powtarzalności i to też jest problem, natomiast myślę, że śmiało możemy powiedzieć to samo o wszystkich ofensywnych zawodnikach Legii Warszawa. No i teraz rzut okiem na skład, a więc na tych piłkarzy, których tutaj wyróżniłem. Wszyscy ci zawodnicy mają kontrakt tylko do 2024 roku, a więc być może odejdą, być może zostaną na dłużej, natomiast jeżeli chodzi o jednych, a więc między innymi Exposito czy Josue, no to najpewniej odejdą z swoich klubów, tak zresztą informują media. Natomiast od początku w bramce to jest oczywiście Bielica, dalej Trojak, Janicki, Jędrzejczyk, Lukoszek, w drugiej linii Oshima, także Cebula i Tomasiewicz, no i wyżej Josue, Erik Exposito, a także Tomas Pekhart. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o piłkarzy, którzy wkrótce zmienią kluby albo po prostu przedłużą swoje umowy. Bardzo ciekawe case'y, zwłaszcza jeżeli chodzi o Josue, o którym się mówi, że po prostu Legia z nim kontraktu nie przedłuży, czy Erika Exposito. Oczywiście teraz ta dyskusja jest trochę mniej głośna niż w rundzie jesiennej, kiedy naprawdę Śląsk i sam Exposito grali jak z nut. Teraz to wygląda troszkę słabiej, no i na przykład takiego Exposita, można powiedzieć, przykrywa czapką Ilja Szkurin. Tak to wyglądało. 11 piłkarzy, którym kończy się umowa tego lata. W większości to są gwiazdy Ekstraklasy albo zawodnicy, którzy się po prostu w naszej lidze wyróżniają. Także myślę, że to jest ciekawy temat, no bo mówimy o piłkarzach wyróżniających się, którzy wkrótce mogą Ekstraklasę opuścić. Na samym końcu zachęcam wszystkich do przycisku subskrybuj. Pamiętajcie, czerwony guzik na dole to jest jakby punkt obowiązkowy tego programu. Nie obrażę się także za kciuki w górze pod filmem. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.